Witajcie, z i dzisiaj czas na odcinek. W końcu mikrofon działa, tak jak miało to miejsce poprzednio. Obejrzymy, zobaczymy sobie wszystkie skiny, co wchodzą na PBE, bo jest ich dużo, naprawdę dużo ich jest. Dodatkowo wychodzi Yuumi, nowa postać, wyszła już na PBE i te wszystkie skiny, które wam pokażę, też już są na PBE. Ale kupię sobie okno zamknę. Jest. Tylko problem jest taki, że chciałem nagrać tą Yuumi, ale nie nagram jej, ponieważ po prostu potrzebowałby piątki na PBE, żeby mieć pewność, że ja ją wezmę. Nie wiecie, o co chodzi. Chciałbym mieć piątki i wtedy bym musiał nagrać, a nie ogarnę pięciu osób, co by mogło... Czterech w sumie, bo ja jestem jeden. Po prostu nie ogarnę czwórki, która by pomogłaby mi nagrać właśnie Yuumi na PB. Albo nawet najlepiej 9 osób się przydało, żeby po prostu zrobić takiego normalka. Ale tak. Tak, wszystkie skórki, skiny, które wychodzą na PBE, które możecie obejrzeć, są na tym kanale Skin Spotlight. Możecie go zasubskrybować i wtedy wszystkie skórki będziecie mieli i postacie, tak jak na przykład Yuumi. Pokażę tylko jej skille, nie wszystkie interakcje, sorry. Mam na słuchawkach, nie mam na słuchawkach, teraz mam na słuchawkach.
Part of the floor? I do.
To jest Yuumi, magiczny kot, szuka swojej pani z książką. Dobra, chwilę zapauzuję, jeszcze tylko wytłumaczę, dlaczego. A drugi powód, dla którego nie nagram Yuumi, to jest taki, że już Marwek nagrał, Nervarien pewnie nagra, pewnie Noxy ją też ją nagra, więc już macie trzech polskich youtuberów, którzy ją nagrają. I nie będzie to miało po prostu sensu, a takie właśnie, jeśli chodzi o skiny, to nikt nie nagrywa. To dlatego postanowiłem, że nagram. Dobra, jedziemy dalej. To był jej splash art.
Fishy, fishy, fish! You look like unscratched furniture.
Naprawdę fajnie wygląda ta postać tej animacji właśnie, ma takie... Tańczy z książką. To jest jej śmiech. Kłaczek. Jak posprzątała jeszcze. To jest jej autoatak.
To jest EQ. Bo ona ma tak jakby dwie formy, w sensie. Jak jest tak lata na książce, to może normalnie autoatakować. A zaraz zobaczycie drugą właśnie. To jest leczenie na E, chyba dobrze pamiętam. I to jest R właśnie. I ona tak atakuje do przodu. Trochę jak z Luciana R. Że atakuje takimi falami. No i to jest właśnie, kiedy ona jest tego. I ona w tym, jak ona jest razem z tym, to nie może atakować, nie? To jest właśnie leczenie. Za pomocą W się do. I ona atakuje wtedy może z tego. Ona nie zadaje autoataków, ale chyba nie dostaje obrażeń. Albo jakieś ma połączone ma HP-ki z tym właśnie. Ale nie jestem pewny. Nie pamiętam, jak to postać działa. Aha, i za pomocą myszy chyba kierujecie tym E, nie? Tym Q. Wtedy. Dobra, to jest wszystko raczej. To jest dyrektorka, waleczna dyrektorka Yuumi. To są tak jak były te skiny Akademii. Teraz jest walcząca Akademia, no. I to są pewnie z tej samej serii, tylko trochę inne. <laughs> To dopiero to jest. Jeżeli chodzi o sam wygląd postaci i animację tego, to jest chyba jeden z moich, będzie mój jeden z moich ulubionych postaci. A tu animację ma tę samą. <clears throat>
You look like unscratched furniture.
Akurat te animacje tańce i tak dalej ma te same. No bo to będzie epicki skin chyba raczej. Przewiniemy. Tam na duży ekran. Beka, nie? Tak wyglądają to atak. Q. Naprawdę. Jeśli chodzi o sam wygląd tego, to będzie moja ulubiona postać. Jeżeli chodzi o sam wygląd i animację i wszystkie te emotki. No to Q trochę inaczej wygląda. I to też. Tą markę. A to Battle Academia, nie? No taki ten. No tak wygląda shield cały.
Time to find a new friend.
Mi się wydaje, że ona też będzie dobra, ona będzie coś w stylu Lulu, że będzie można nią też grać na midzie. Jako taki kurde dodatkowy support, nie? Na dżungli na pewno nie. To jest pewne, że na dżungli nią nie zagram. Ale na supporta czemu nie? Dobra, teraz Battle Academia Ezreal. Muszę zobaczyć, ile on kosztuje w ogóle, ten Ezreal. Czy nie będzie czasem legendarna? Tak, to Ezreal jest legendarny skin i jeżeli po Ezreal, o ile dobrze pamiętam, on ma jeszcze Battle Academia, właśnie on ma różne interakcje tam z każdym, nie? Że ukryty ma i ten interakcje z różnymi postaciami, nie? No. Gdzie jest ten Ezreal? Tu jest ten Ezreal. I tak to będzie legendarka, reszta będzie epicki.
I don't have to fix those, do I?
No, zwiększę sobie tą reklamę. No bo takich skinów nikt nie nagrywa za bardzo, więc mam takie pod anime typowo zrobione.
Professor Graves wouldn't be happy with me fighting outside of school, but he doesn't have to know.
Jak on biegnie w ogóle. Nie, że mi się wydaje, że to jest zrobione trochę pod względem Naruto ten Ezreal. Też taki cwaniaczek. I teraz normalnie, nie?
And who might this be?
Lux. Czyli romans z Lux potwierdzony. XD. Taric będzie załamany. I to jest, że jest zła. <laughs> Kozak.
And who might this be?
To ma różne takie te... Aha, bo to jest pod jedynką, ale tylko, że różne będzie miał. Kozak.
You ready?
To jest pod Naruto zrobione, no. <laughs> Kurde, no.
A lot of good mages out there.
Ten Sharingan. Nie, jak to było?
None of them are this hot.
Nie, Sharingan to były te oczy. Jest, napiszcie mi w komentarzu, bo ja dawno Naruto nie oglądałem i ten... Jak ja miałem? Rasengan. Nie, Rasengan chyba to był. Bo Shari... Nieważne. A dajcie mi znać, nie? To jest Q.
To jest E. Nie, to jest W. A nie wiecie, co nie zrobili. Bo tu będzie jeden skin prestiżowy, nie? Tego zrobili na legendarkę. No tak wyglądają jego właśnie te skille. No dobra, i przejdziemy dalej. Teraz jest profesor Graves. Nie chcę żadnych... Dlaczego on jest... Co? Dajot. <laughs> Znaczy to jest wiadomo, to jest jeszcze w tym. To jest, mówcie mi, to jest na PB jeszcze. Więc... Aha, czyli te animacje tego tańca i tak dalej, on ma chyba wszystkie te same. To normalnie. Tego nie pokazali chyba.
Tickle.
Tak wygląda smoke. Ale to na PB, więc na pewno to Riot jeszcze poprawi. Ale to też tak dziwnie, że... Ale to też właśnie dziwnie, że ten, że tu jest siwy taki dziadek, ten Graves, a na tym splaszacie ma normalnie brązowe włosy, nie? I brodę. Riot pewnie to zmieni. No musi to zmienić, to taka wpadka to, no to jest RK. Kojarzysz tą RK. Tu była chyba RK. Nie, tu była RK. Tu była RK, tak. Tak. Ale animacje takie pod anime. Spoko. Auto atak. Dobra. Teraz ten. Akademia Katarina jest. Cała różowa. No taki typowy anime, nie? No. Ta Katarina będzie wyglądać. Mówię, szkoda, że ja nie umiem Katariną grać, bo...
The dance of blades.
No tak wygląda Katarina. Te wszystkie TT ma takie same jak standardowy, więc to nie ma za bardzo co pokazywać. Jace. Ten Blast. On wygląda trochę jak Darius ten z Akademii, nie? Tak trochę. Ten Jace. Zaraz tu.
Bring down the hammer.
Jace to taki Sasuke jest, no. Nawet Lux to jest taka Sakura trochę. Czy Ino? Znaczy Ino była blondyną, a to Katarina jest różowe włosy, ale no wiecie, o co mi chodzi. Nie wiem czemu, jak to... Nie wiem, może jakieś inne anime, bo jeżeli jest anime, to jedyne co oglądałem to Naruto i Króla Szamanów, więc jak ktoś ma jakieś lepsze nawiązanie, to dajcie znać. A to szybciej atakuje, te? No. No ale to jest raczej wszystko. I teraz tak, Battle Academia Lux. No, jest to taką sakurę trochę zrobione. Zaraz przyjdę! To jest Q, to jest jej pasywka.
Jak macie jakiś pomysł, czy jakiego anime to jest nawiązanie, to dajcie te właśnie te skiny. Masz ciekaw. Nie wiem, czegoś mi do Naruto do głowy przychodzi, nie? Czyli zwłaszcza patrzę na tego Ezreala i Jace'a. Zaraz przyjdę! Zaraz! To wygląda i ten. I teraz to jest Lux prestiżowa. Naprawdę, ze wszystkich skinów mogli dać Gravesa prestiżowego, tego Jace'a, Katarinę prestiżową mogli dać. To nie. To oni postanowili, że dadzą Lux, która ma już 500 skinów, zrobili jej skina i jeszcze prestiżowego skina jej robią. No ja nie będę za bardzo go pokazywał, no bo to jest praktycznie ty sam. Erkę pokaż mi tylko. Erkę. Erkę jest trochę bardziej o. To jest jej splash art. To wszystko. Dobra, to było na tyle. Dzięki za oglądanie. A, czyli ja rozumiem, że dali do skina Lux, jak zrobili legendarnego Ezreala, nie? To wiadomo, nawiązanie, ale prestiżowego mogli dać każdemu komukolwiek, no innemu, no Graves. No Yuumi nie, bo to nowa postać, ale Katarinie mogli dać. Gravesowi, Jace'owi, Ezrealowi nie, bo akurat on jest legendarny, nie? Ale wszystkim innym, ale nie Lux, no. Dobra, to było na tyle, dzięki za oglądanie i na razie.